Witam Was w kolejnym filmiku Góralski Ogród. Dzisiaj bielę drzewka. Jest to taki zabieg, który należy wykonywać właśnie na początku lutego albo końcem stycznia. Zabezpieczamy drzewka przed pęknięciami. Zobaczcie, jak pękła mi kora gruszy. Już dawno, dawno temu pękła mi, naprawdę bardzo musiałam ją związać, tą korę, żeby nie została okorowana już całkiem. Tutaj mam jabłoń, ona troszeczkę lepiej sobie radzi, ale są tu tereny podmokłe i naprawdę i silne wiatry do tego i te drzewka mają ciężko. Jak zobaczycie wcześniejsze tutaj bielenie, widzimy, że te gałęzie są takie zdrowsze. Tam, gdzie nie było tego wapna, są porośnięte różnymi nawet porostami. Do zabezpieczenia drzewek możemy stosować wapno, takie wapno malarskie, lub możemy też stosować białą farbę emulsyjną. Ona też się sprawdzi. Natomiast ja polecam właśnie wapno, takie jak tu widzicie w opakowaniu. Także to jest też nie tylko zabezpieczenie przed nadmiernym nasłonecznieniem, nagrzewaniem się tej kory i później dochodzi właśnie do tych pęknięć, jak mamy mróz w nocy. Takie bielenie należy wykonać wtedy, kiedy mamy dodatnią temperaturę. U mnie było, były, była temperatura dodatnia, sześć stopni na plusie. Pogoda co prawda nie do końca taka odpowiednia, bo mogłoby być trochę słoneczniej, ale silny wiatr, on też spowoduje, że to wapno szybko wyschnie, bo ważne, żeby właśnie ono nie spłynęło, żeby właśnie to nie była pogoda deszczowa, żeby jak już pomalujemy te drzewka tym wapnem, to żeby to wapno nie spłynęło po tym drzewku. Także tak wyglądają moje drzewa owocowe koło domu. Co roku je zabezpieczam i tu właśnie widzicie, że daje to efekty. Te, ta kora jest taka zdrowa. W tych miejscach, gdzie było to wapno, to ta kora jest zdrowsza. Tutaj widzicie drzewka na działce pod lasem. Ja je już pomalowałam wcześniej w jesieni, jak zabezpieczałam je przed sarnami, bo no, pod lasem no to i sarny wskakują do ogrodu. Teraz jeżeli bym miała malować, no to musiałabym ściągać te osłony, byłoby to kłopotliwe. Tutaj mam zrębki przygotowane, będę robić grządki podwyższone. Tutaj ostatnio też położyłam sobie karton, bo miałam taki większy i też wysypałam te zrębki. No i tutaj mamy kolejne te drzewka No to są młode drzewka, które w tamtym roku były obgryzione, szczególnie tutaj ta jabłoń, którą widzicie. Były naprawdę mocno obgryzione, nie, nie były zabezpieczone. Górą obgryzły sarny, dołem obgryzły zające. Teraz miałam zabezpieczone te drzewka. No i mimo że miałam tych, powiedzmy, lokatorów nieproszonych dość sporo na działce, bo było widać po odchodach, które zostawiły, które zresztą są dobrym nawozem, ale pod takie rośliny bardziej ozdobne, no bo też te odchody mogą zawierać jakieś choroby, jakieś pasożyty, to może lepiej nie rzucać tego tam, gdzie będziemy mieć warzywa. Także tak to wygląda i dzisiaj by było na tyle. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, miłego weekendu i do usłyszenia w następnym filmiku.